Z tej strony ja, JKM Films. Gramy teraz w Robloxa. I jakby co, to subskrybujcie i lajkujcie ten film. Inny też, bo to będzie odcinków. Jakby co, ale dobra. Ten jedziemy. To jest... Jaki to jest? Nie wiem jaki. Powiem na końcu. Mam auto, nie wiem, jakie to jest, ale jednej z najszybszych mam już 29 tysięcy. To się wolno zarabia. Ej, idziemy na parking. Trzeba się zawrócić. Oliwcia. Co próbuję zrobić? Jakby wjechać na parking. Bo to tu ciśnie pod górkę. Kurde, to typ mam to są. Ciśnij. Auto nie chce jeździć pod górkę. Nie chce mi się tam wjeżdżać. Ła. Ła. Ała. Dobra, idziemy do tajkuna. Budowli. Ziół. Jest. Wiecie, ile to kosztuje Lamborghini? Już wam pokażę, tylko znajdę swój. To auto jedzie jakby co 208 na godzinę i zgadnijcie. No 8 sekund, nie 8 sekundy do setki. A tamto pokażę wam za chwilę. Mogę nawet wam teraz pokazać. Te auto tu, one się rozpędzało w tyle co one do pełnej prędkości, tamte auto się rozpędzało do setki. Jakby co. Jest ze mną członek z JKM. Karol.
To ja.
To ty. To ja. Ty.
Nie możesz jeździć.
Sorry. Nie mogę znaleźć w ogóle. Ała.
Już minąłeś 3 razy.
Gdzie to? Dobra, to on musi już lecieć. Albo do kibla idzie, jak to brzydko powiem.
Nie, już
Albo się idzie kąpać. Ja to mówiłem. Dobra. To mój? To je... Nie mój. Ja takiego brzydkiego, kurde. Jest brzydki.
Trzeba pójść uliczką. W prawo, w lewo. To jest mój? Chyba to jest. Jak on zrobił takie auto? A, on sobie pokolorował. Prosty. Chcę kolorować. Ja tylko znajdę. No, każdy umie kolorować. Próbuję zakończyć w aucie. Ha, nie da się. Jakby co to ja nie wiem, czy się po angielsku, nie wiem, czy wy umiecie. Lagi są! Lagi, lagi są. Lagi są, lagi są. Wjechałem w to samo. Pozwólcie, że znajdę. To jest mój? Czekajcie. Tak, to jest mój tajkun. To teraz sobie go porobię. 35 tysięcy kosztuje bramę, to kupię ją. No. 3000 kosztuje. Nie, no nic mi nie stać. Dobra, no to mnie stać. Wtedy nie. Siadam do autka. Ciśniemy. Trzeba zarobić. Ile? Coś kilka tysięcy. Jakby witaliśmy się w tunelu, to teraz może pojedziemy do tunelu. To się w ogóle jedzie. Szkoda, że nie ma na tym mapce toru. Sorry za te lagi, ale przekaźnik nie działa u nas, więc nie ten będą takie lagi przez odcinek. Już wyzdrowiałem w ogóle. Pojechał ktoś. Lalalala. Możemy wracać. 5000 tylko, ale się bawiłem w rajdowca. Tamtym autem. Jakby co to jest odcinek już z Peta Simulatora. Z Peta Simulatora. No. Jest już. Dwa chyba nawet. Nie wiem. Chyba dwa. W liście na Mikołaja żeście dostali. 6. 3, 1 dzień.
Niech ktoś był grzeczny, to jutro wleci odcinek. Musi dać suba i lajka. To wtedy będzie odcinek. Będzie 50 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. Inaczej tu nie ma. Hopy, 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 nie będzie odcinka. Krążę naokoło chyba nie swojego tajkuna. Swojego? Ja mam bramę w ogóle. To nie moje w ogóle. Krążę naokoło nie swojego. Mój jest. Tu nie. Tu nie. Tu nie. Tu chyba. Tak, tu chyba. Tu? Musimy zaparkować tym autem. Pyk, parkuję. Parkowanko. Nie umiem parkować. Pyk. W trybach. Ta mechanika jest tak zrobiona. Ale oczywiście pozdrawiam. Nie wiem, kto zrobił ten tryb, ale pozdrawiam. Nie wiem, czy... O, czekajcie. O, pięknie. Pięknie zaparkowałem. No. Patrzcie. Pięknie zaparkowałem. Pyk. Tylko góra. Super. Kupię taki pas grosz. Wy też co wpadajcie na Macio kanał. Też Facebook.
O, sąsiad. Sąsiad. Sąsiady piszą. Sąsiad. Zobaczymy, czy działa ta brama. Się przyjechać nie da. Trzeba wyjść. Trzeba się wyjść. Co się tu robi? Brama mi nie działa. To jest, będę wyjeżdżał? Wyjdzie nie da się. Szkoda. Ale w tym odcinku to było na tyle, no bo nie będę was zanudzał. Na śmierć. Będzie kolejny odcinek, jak będzie 15 tysięcy, nie 15 tysięcy, ho, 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 50 łapek. To będzie kolejny. Ale na razie to tyle i cześć.